Witam, witam, witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku Brookha H H H W W N Brookhaven. Nie wiem, nie chce mi się tego Brookhańca nagrywać. Powiem wam, zmienimy robotę. Zostajemy śmieciarzami. Tylko napiszę skina. Jakby mieliśmy, nie wiem co tam robić. Dobra, cyk. Pyk. Eee, pyk. Pyk. Dobra. Sy... Nie. Dobra, teraz bierzemy to. Nie, najlepiej zmienimy se skina takiego, jakiego mieliśmy. Teraz tak, wejdziemy tutaj. Nie. Wejdziemy jednak tutaj. Strój śmieciarza musimy znaleźć. Jaki ma strój śmieciarz? Ej, bo tu nie ma stroju śmieciarza. Chyba walić to. Taki. I będzie taki. No i głowę zrobimy taką. No i tyle. No i śmiecia P P. Dobra, w dupie mam. Jaką nazwę dam, taka mi wyjdzie. Pyk. To bierzemy śmieciarkę. Śmieciara. Śmieciara koniara. X D. I mnie ciekawi, czy jest śmieciarka. Albo że ja jej nie widzę. Musimy, widzowie, na spokojnie lecieć. To jest śmieciarka. A niebieska czemu? To nie pytajcie się mnie. Normalnie, widzowie, możemy sobie jechać. Będziemy zbierać śmieci i będziemy się przy tym fajnie bawić. Czyli niczym nie robić.
Ciekawe, czy komuś by tak chciało się zbierać śmieci. Minutka, widzowie. A. Kręćcie lekko w lewo. Dawaj, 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 dawaj. Odstawiamy kosz i znów go zabieramy. Ale dziwnie. Eee, nazwę musimy zmienić. Tej nazwy nie było. Tej nazwy też nie było. Cyk. Podnosimy śmieci. I odkładamy śmieci. Teraz sobie pojedziemy tutaj pod szkołę, która na, ta nawet nie ma śmieci. Mnie ciekawi, czy ta śmieciarka się zapełni. Nie widzę, żeby się zapełniała. Brookhaven jest oszukany. Gdzie teraz będzie jeździć i wozić te kąty. Wow, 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 ej, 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 bro! Co ty tu odwalasz? Jak ryśniesz mi auto, to odkupisz. Chyba nie rysnął. Trochę, widzowie, będzie zbierać śmieci. Potem pojedziemy obrabować bank śmieciarką. No chociaż nie. Kradnę twoje śmieci. Biorę twoje śmieci. Mmm, Jurassic World.
Po obrabowaniu banku będzie koniec. Będą raczej następne odcinki lepsze. Ale oto takie z Brookhaven chyba. Jak komuś chce się to oglądać, to mówię wam, że albo oglądajcie, albo nie oglądajcie. Co ja zrobiłem? Ostatnie śmieci jedziemy napaść na bank. Chociaż twarz mamy zakrytą, to nic, odwozimy śmieciarkę. Sprząt... Sprzątniemy te śmieci i mnie ta śmieciarka chodzi. Teraz to my czymś innym będziemy jeździć. Czyścimy ulicę. Akurat tu z tyłu się schowamy. Nie wiem, czemu mam wszystko od policji, ale dobra, walić to. C usuń. Bierzemy kartę. Okradamy bank. I na tym zakończamy odcinek. Eee... Sobie. Mały, mamy mały problem, jednak nie obrobimy banku. Dobra, to na zakończenie. Żegnam was koparką. Żegnajcie widzowie. Oglądaliście. Ludzie, jak oglądaliście ten filmik, dobrze, to dobrze, że oglądaliście. Pozdrawiam was. Życzę wam wesołych świąt. To na sto procent. What the... Co? Aha. Życzę wam wesołych świąt. No i żegnajcie w tym odcinku. Padłem do wody. Ule.